Kiedyś to były tylko bajki. Dziś to rzeczywistość. W roku 1962 bajka pokazała świat, w którym rozmawiamy z innymi przez ekran, bez ruszania się z domu. Dziś wystarczy laptop albo smartfon i robimy dokładnie to samo. W autobusie, w łóżku, w piżamie, z kamerką w roli głównej. Jetsonowie mieli robota służącą. Dziś robi je Boston Dynamics. Testują skoki i balans. Jutro może będą policjantami. W bajce z 1958 samochód jechał sam, a kierowca spokojnie spał. Minęło ponad 60 lat. I co? Tesla robi to naprawdę. A kierowcy? Czasem też przymykają oczy. Internet widział to nieraz. W 53 Kaczor Daffy leciał rakietą w kosmos. To było 8 lat przed pierwszym prawdziwym lotem człowieka. Dziś Falcon 9 robi to naprawdę i jeszcze wraca na własnych nogach. W 1949 pokazano kuchnię przyszłości. Pani domu wrzuca składniki, a robot robi resztę. Dziś to się nazywa Thermomix. Ma ekran, Wi-Fi i potrafi ugotować lepiej niż wielu z nas. W 1937 robot próbował obciąć włosy Donaldowi. Nie poszło najlepiej. No delikatnie mówiąc, była to katastrofa. Wtedy żart. Przyszłość przedstawiona z przymrużeniem oka. Ale dziś maszyny naprawdę to robią. Z nożyczkami, kamerami i ramieniem, które wie, co robi. Ktoś to kiedyś musiał przetestować. Najpierw na włosach, potem na brodzie, teraz na zaufaniu. Technologia się rozwija. Czy jesteśmy gotowi, żeby ją dopuścić tak blisko? A wy? Zaufalibyście maszynie z ostrzem tuż przy swojej twarzy? Podobało się? Możesz zostawić lajka, albo suba, albo po prostu wrócić po więcej.